Kolejna nominowana osoba to Patrycja Kruczek. Zapraszamy Patrycję do nas. Patrycja ma szesnaście lat, mieszka w Kamionce Wielkiej i jest uczennicą szóstego Liceum Ogólnokształcącego w Nowym Sączu. Od ośmiu lat uczęszcza na zajęcia z ceramiki w Pałacu Młodzieży w Nowym Sączu, gdzie swój talent doskonali pod kierunkiem pani Violetty Roli. Jak sama Patrycja mówi, to właśnie pani Violetta nauczyła ją podstaw i zafascynowała pracą w glinie. Patrycja brała udział w zajęciach z malarstwa farbami olejnymi u pana Antoniego Reśkiewicza, ale chyba zajęcia z ceramiki tutaj zwyciężyły. Od roku uczęszcza również na zajęcia ze sztuki użytkowej do pani Elżbiety Barciszewskiej-Kozioł, która nauczyła ją również wielu ciekawych i praktycznych metod zdobienia oraz wyrobu biżuterii i malowania na jedwabiu.
Patrycja ma na swoim koncie wiele osiągnięć, a najważniejsze z nich są na, nagrody na międzynarodowych konkursach plastycznych, takich jak Moja przygoda w muzeum przez kolejne trzy lata, czy Ludzie ludziom zgotowali ten los. Kolejne dwie nagrody Patrycja zdobyła w konkursie Mieszkam w Beskidach, a ostatnio, bo w zeszłym tygodniu, odebrała wyróżnienie aż z Tajwanu. Patrycja ma na swoim koncie wiele innych nagród i wyróżnień. Oprócz ceramiki, plastyki i zdobienia, jej największą pasją są zwierzęta, a szczególnie konie. Uwielbia jazdę konną. W przyszłości chciałaby zostać weterynarzem i do tego stara się dążyć. Pracując w glinie i malując, odpoczywa. Pomimo że taka praca może wydawać się żmudna, Patrycja bardzo ją lubi i dobrze się przy tym bawi, co od razu widać.
Drodzy Państwo, Patrycja jest przed nami, ale obok niej na kraju sceny oraz w holu umieszczone są prace plastyczne, które są właśnie dziełem Patrycji. Państwo te prace oglądaliście wchodząc. Będzie jeszcze okazja, aby na zakończenie koncertu, kiedy będziemy się powoli rozchodzić do domów, z Patrycją jeszcze na moment zamienić parę słów. Będzie mogła opowiedzieć o tych pracach, a może niektórych będzie chciała się na Państwa ręce pozbyć, ale to już trzeba będzie z artystką rozmawiać indywidualnie. Bardzo serdecznie Patrycji dziękujemy, bardzo prosimy o brawa.